W 1923 roku. Józef Piłsudski, by zaprotestować przeciw partyjniactwu, wycofał się z polityki i zamieszkał w podwarszawskim Sulejówku. Dzięki temu marszałek nie był kojarzony z trudną sytuacją w państwie i cieszył się poparciem społecznym. Duża część społeczeństwa uznała, że tylko Piłsudski jest w stanie rozwiązać kryzys rządów parlamentarnych w Polsce. W maju 1926 roku po upadku kolejnego rządu powołano gabinet premiera Witosa, złożony głównie z przeciwników Piłsudskiego. Dla marszałka była to ostatnia szansa na powrót do polityki. Grupa popierających go oficerów, dawnych legionistów, zgromadziła w pobliżu stolicy podległe im wojska. Ta demonstracja siły miała doprowadzić do dymisji rządu Witosa. Do wybuchu walk w Warszawie doszło prawdopodobnie przypadkiem, gdy jeden z żołnierzy nie wytrzymał napiętej sytuacji i rozpoczął strzelaninę. Piłsudczycy, mający przewagę liczebną, zaczęli zajmować strategicznie punkty miasta, m.in. lotnisko i centralę telefoniczną. Szalę zwycięstwa na stronę sił Piłsudskiego przechylili kolejarze, którzy zatrzymywali pociągi wiozące wojska wierne rządowi. W obawie przed wybuchem wojny domowej 14 maja prezydent Wojciechowski oraz rząd złożyli dymisję. W trzydniowych walkach zginęło ponad 400 osób, a 900 zostało rannych. Po zamachu majowym Zgromadzenie Narodowe początkowo na urząd prezydenta wybrało Józefa Piłsudskiego. Ten jednak nie przyjął powierzonej mu funkcji. Uważał bowiem, że władza prezydenta jest zbyt ograniczona przez konstytucję marcową. 1 czerwca 1926 roku Zgromadzenie Narodowe, połączone Izby Sejmu i Senatu, na prezydenta wybrało profesora Politechniki Lwowskiej Ignacego Mościckiego, wskazanego przez Piłsudskiego. Na czele rządu stanął Kazimierz Bartel, a Piłsudski objął funkcję ministra spraw wojskowych. Decyzje parlamentu w rzeczywistości były zalegalizowaniem zamachu stanu. Głównym celem Piłsudskiego było wzmocnienie władzy wykonawczej.
Z tego powodu polityk doprowadził do nowelizacji Konstytucji Marcowej. Parlament przyjął poprawki w sierpniu 1926 roku określane jako nowela sierpniowa. Przyznawała ona prezydentowi prawo wydawania dekretów z mocą ustawy, w czasie, gdy Sejm nie prowadził obrad. Prezydent mógł także rozwiązać Sejm i Senat przed upływem kadencji. Piłsudczycy, obejmując władzę, obiecywali sanację moralną od łacińskiego sanatio, uzdrowienie, czyli odnowę życia publicznego w Polsce i rozliczenie afer poprzednich rządów. Rządzący szybko skupili się na umocnieniu swojej władzy. W kraju wprowadzono rządy autorytarne z pozorami zachowania demokracji. Stanowiska w administracji i wojsku obsadzano głównie zwolennikami Piłsudskiego. Ludzi związanych z władzą nazywano obozem sanacyjnym. W 1928 roku władze sanacyjne, aby wygrać wybory parlamentarne, powołały własne ugrupowanie Bezpartyjny Blok Współpracy z Rządem, BBWR. Na jego czele stanął Walery Sławek, bliski współpracownik Piłsudskiego. Po nieczystej walce wyborczej, podczas której dopuszczano się fałszerstw, tak zwane cuda nad urną, zwyciężyła sanacja. Nie zdobyła ona jednak większości pozwalającej zmienić konstytucję, co było celem Piłsudskiego. Osłabieniu uległa endecja, a partie centrowe zaczęły szukać możliwości współpracy z lewicą. Aby przeciwstawić się rządom sanacji, opozycyjne partie lewicowe, chadeckie i ludowe w 1929 roku zawarły sojusz, tak zwany Centrolew. Zaczęły nawoływać m.in. do niepłacenia podatków, aby zdestabilizować sytuację w państwie. W całej Europie był to czas wielkiego kryzysu i niepokojów społecznych. Piłsudski zdecydował się zaatakować opozycję. Jej głównych przywódców Wincentego Witosa i Wojciecha Korfantego aresztowano i osadzono w twierdzy brzeskiej. Przeprowadzone w 1930 roku wybory zwane wyborami brzeskimi praktycznie wyeliminowały opozycję z życia politycznego. Podczas kampanii wyborczej dochodziło do licznych nadużyć. Ostatecznie BBWR zdobył ponad połowę miejsc w parlamencie.
W latach 30. władzę w państwie przejęło najbardziej autorytarne stronnictwo sanacji, zwane grupą pułkowników. Rządy w kraju były coraz mniej demokratyczne, a tendencja ta utrzymała się aż do wybuchu II wojny światowej. Proces brzeski, podczas którego 11 przywódców opozycji skazano na karę więzienia, odbył się w 1932 roku. Po zamordowaniu ministra spraw wewnętrznych Bronisława Pierackiego przez organizację ukraińskich nacjonalistów władze sanacyjne otworzyły w 1934 roku w Berezie Kartuskiej na Polesiu obóz dla więźniów politycznych. Kierowano tam aresztowanych na podstawie decyzji administracyjnej, bez wyroku sądu. Oprócz skrajnych polskich i ukraińskich nacjonalistów do obozu trafiali komuniści, przestępcy gospodarczy, a także kryminaliści. W Berezie dochodziło do wielu nadużyć i stosowania przemocy. Zwalniani więźniowie musieli potępić swoją dotychczasową działalność polityczną. Nie mogli też opowiadać o panujących w obozie warunkach pod groźbą ponownego zesłania. Obóz sanacji dążył do zmiany ustroju i uchwalenia nowej konstytucji. Wprowadzono ją 23 kwietnia 1935 roku, stąd przeszła do historii jako konstytucja kwietniowa. Ustawa zasadnicza wprowadziła w Polsce silne rządy prezydenckie, zwiększając znacząco uprawnienia głowy państwa, odtąd odpowiedzialnej jedynie przed Bogiem i historią. Główne postanowienia Konstytucji Kwietniowej: ograniczenie roli parlamentu, wzmocnienie Senatu kosztem Sejmu, uprawnienia prezydenta, sprawowanie kontroli nad rządem, parlamentem i sądami, odejście od trójpodziału władzy, wpływanie na skład Senatu, możliwość mianowania swojego następcy podczas wojny. Józef Piłsudski był zwolennikiem zbudowania na wschodzie bloku krajów sfederowanych z Polską. Uważał, że to pozwoli trwale osłabić rosyjski imperializm. Koncepcję Międzymorza, czyli sojuszu państw pod przywództwem Polski, starał się rozwijać też współpracownik marszałka, minister spraw zagranicznych Józef Beck. Ponadto polski rząd, chcąc ograniczyć rolę Związku Sowieckiego na arenie międzynarodowej, wspierał działalność antykomunistyczną w tym państwie. Wpływy Polski nie były jednak na tyle silne, żeby doprowadzić do kryzysu w Związku Sowieckim.
Po zamachu majowym rozluźniły się relacje polsko-francuskie. Aby zapewnić bezpieczeństwo państwa, Piłsudski doprowadził do zawarcia w 1932 roku traktatu o nieagresji ze Związkiem Sowieckim. Układ miał obowiązywać 3 lata, ale został przedłużony do 1945 roku. Marszałek wykorzystał również izolację międzynarodową Niemiec po dojściu Hitlera do władzy. W 1934 roku zawarto polsko-niemiecką deklarację o niestosowaniu przemocy. Zakończyło to wojnę celną i poprawiło stosunki polityczne między państwami. Do Polski na polowania przyjeżdżali hitlerowscy ministrowie i oficjele, ożywiły się kontakty gospodarcze i kulturalne. Hitler widział w Polsce potencjalnego sojusznika w przyszłej wojnie ze Związkiem Sowieckim. Polska starała się prowadzić politykę równowagi w stosunku do obu sąsiadów, Niemiec i Związku Sowieckiego. W praktyce bliższe były jednak relacje Warszawy z Berlinem, natomiast kontakty ze Związkiem Sowieckim miały wyłącznie oficjalny charakter. Po śmierci Józefa Piłsudskiego 12 maja 1935 roku doszło do podziałów w obozie sanacji. Powstały wówczas trzy kręgi władzy. Grupa zamkowa, skupiona wokół prezydenta Mościckiego, zajęła się modernizacją gospodarczą kraju, tzw. GISZ, Generalny Inspektorat Sił Zbrojnych, wojskowi z marszałkiem Rydzem Śmigłym na czele, rozpoczęli proces unowocześnienia armii. Ministerstwo Spraw Zagranicznych, kierowane przez Józefa Becka, odpowiedzialne za politykę zagraniczną. Całkowicie zmarginalizowano premiera Walerego Sławka, który w zamyśle Piłsudskiego miał zostać kolejnym prezydentem Polski. Po rozwiązaniu przez siebie w 1935 roku struktur BBWR utracił jednak szansę w walce o władzę. W 1937 roku na polecenie marszałka Rydza Śmigłego powstał Obóz Zjednoczenia Narodowego, OZN. W jego programie znalazły się popularne w Europie hasła konsolidacji, zjednoczenia narodu, solidaryzmu społecznego i dominującej roli państwa w życiu społecznym. Była to wizja państwa autorytarnego. Ugrupowanie rządzące głosiło też poglądy nacjonalistyczne i podkreślało związki z Kościołem katolickim. Duchowieństwu katolickiemu bliższe jednak były programy Stronnictwa Narodowego.
Piłsudski często powtarzał, że Polakami nie da się rządzić za pomocą bata. Rządy sanacyjne, w porównaniu z innymi reżimami, nie wyeliminowały więc całkowicie opozycji z życia politycznego. Przyjęcie autorytarnej konstytucji kwietniowej zajęło władzy aż 9 lat. W prasie regularnie pojawiały się karykatury Piłsudskiego i jego współpracowników. Nie doszło także do masowych prześladowań przeciwników władzy. Sytuacja zaostrzyła się po 1935 roku. Nawet wtedy w państwie działały jednak umiarkowane partie opozycyjne, które stopniowo próbowały odzyskać wpływy. W 1936 roku działacze ruchu ludowego i chadecji założyli w Szwajcarii tzw. Front Morges z generałem Władysławem Sikorskim na czele. Rok później w Polsce powstało chadeckie Stronnictwo Pracy. Również ruch ludowy zjednoczył się w 1931 roku. W Stronnictwie Ludowym, SL. Coraz bardziej radykalne hasła głosiła natomiast prawica. Najbardziej skrajnym ugrupowaniom, jak na przykład obozowi narodowo-radykalnemu Falanga, blisko już było do faszyzmu. Działalność tej partii była jednak ostro zwalczana przez sanację. W efekcie w Polsce powstał oryginalny system autorytarny, w którym funkcjonowała opozycja, ale pozbawiona wpływu na władzę oraz szans jej zdobycia.